Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Wybaczcie mi taki ciemny kadr, ale jestem w kuchni, ponieważ mam około 5 minut do wyjścia i chciałam się tylko z Wami przywitać. Aha, muszę tylko pamiętać, żeby wziąć kurtkę, bo ja dzisiaj wstałam o godzinie 7, ogarnęłam się, zebrałam i teraz jest godzina 9. I tak jak zawsze, zazwyczaj we wtorki, jeżdżę o godzinie 9:25 autobusem albo 9:35. Tak dzisiaj również jadę o tej samej porze. I jadę do Gdyni i trochę się obawiam, bo jak widzicie, kadr jest bardzo ciemny, a to dlatego, że są niesamowite chmury i w tej chwili pada deszcz. A dosłownie praktycznie jest ulewa. Mam nadzieję, że zanim wyjdę za te 5 minut, troszeczkę się ogarnie, bo będę wyglądać dzisiaj jak zmokła kura. A to dlatego, że jadę do Gdyni, ponieważ mam rozmowy kwalifikacyjne. Ale nie, o dziwo to nie ja szukam pracy, tylko ja szukam stażysty do firmy, albo stażystki, zależy po prostu kogo wybiorę. I tutaj dla wszystkich fanów Adama, bo wiem, że już Adam ma swoich fanów na tym kanale, to spokojnie jemu nic nie grozi. Etat Adama jest jak najbardziej aktualny, ja się nie pozbywam dobrego pracownika z firmy, więc tutaj nie musicie się obawiać, ale ostatnio mamy z Adamem tyle pracy, że potrzebujemy rąk do pomocy, bo po prostu nie wyrabiamy. Dlatego zdecydowaliśmy się przyuczyć kolejnego stażystę. Jeżeli się sprawdzi, to po prostu dołączy do naszego zespołu, więc zespół się rozrasta i to mnie niesamowicie cieszy. I dzisiaj właśnie mam 3 kandydatów do tej rozmowy kwalifikacyjnej. Nie wiem, czy zobaczycie, ubrałam taką, to jest sukienka, białą koronkową sukienkę. Starałam się, żeby właśnie to był w miarę odpowiedni strój na dzisiejszą rozmowę. I wiecie co, trochę się roznegliżowałam, bo to jest bardzo cieniutka sukienka. I muszę wziąć kurtkę z kapturem, chociaż wiecie co, nie mam takiej dobrej wiosennej kurtki przeciwdeszczowej, bo to wszystko tak naprawdę albo na mnie nie pasuje, albo po prostu ja nie mogę się w tym ruszać i pewnie i tak będę cała przemoczona, więc jak pokażę Wam się jak wersja ala zmokła kura, to wybaczcie mi. Tylko najgorsze będzie, jeżeli tak pokażę się właśnie na rozmowie kwalifikacyjnej, to będzie troszeczkę słabe, no ale mi na pogodę nic nie poradzę. Akurat dzisiaj musiało zacząć padać. Wiem, u nas jest susza i deszcz się przyda, ale mimo wszystko trochę jest to no, niefajne. W dodatku mam dzisiaj taki typowy poniedziałek. Jestem zamulona, leję, do tego jeszcze dzisiaj nic rano nie szło mi tak jak trzeba. Ogólnie szukałam karty pamięci, która mi się zapodziała do aparatu, nie do tego, tylko do Canona, bo dzisiaj jeszcze zrobiłam ze sobą Canona. I wiecie, po prostu wszystko idzie nie tak. Nie wiem, dlaczego mi ta kamerka ucieka. Poczekajcie, poprawię. Okej, już jest w miarę kadru. I w dodatku No, jeszcze miałam skończyć zrobić kilka rzeczy, już się nie wyrobiłam. Zaraz muszę wychodzić. Na szczęście udało mi się do Was odezwać, ale mam takie poczucie, że ten dzień nie idzie tak, jak powinien, wiecie. Czasami macie tak, że o, wszystko idzie łatwo, gładko, wyrobicie się na autobus, jeszcze jesteście przed czasem, a ja coś czuję, że będę biegła na ostatnią chwilę, bo jeszcze muszę tam dopakować kilka rzeczy do torebki, jeszcze zabieram plecak, jeszcze muszę wziąć kurtkę, muszę wziąć kalendarz, mam spisany zakres obowiązków dla stażysty i wiecie co, tak cały czas coś. Dlatego mam nadzieję, że ten dzień po prostu dalej będzie tylko lepszy, bo jak na razie wszystko idzie mi pod górkę. Dojechałam do Gdyni i za chwilkę mam rozmowy kwalifikacyjne. Tak jak Wam mówiłam, będę dobrała do firmy kolejną osobę, czyli stażystę tym razem, więc bardzo się cieszę, że firma się rozwija, ale jeżeli wyglądam jak zwykła kura, to niestety w Gdyni leje. Po prostu pogoda jest nieciekawa i no, chciałam wyglądać profesjonalnie, dobrze, że nie zdecydowałam się na makijaż, bo była cała zmazana i to była dopiero tragedia, więc to chociaż jest taki mały plus. I teraz nie będę się za dużo do Was odzywać i też nie będę Wam opowiadać o tym, jakie wrażenie na mnie kandydaci wywarli. Po prostu później powiem, kto dołącza do ekipy i tyle. Chodzi o płeć, tak? Nie będę tutaj za dużo szczegółów, bo tutaj mam wybór 3 kandydatów, więc zobaczymy po prostu, na kogo się zdecyduję. Dobra, uciekam i odezwę się później. Jest po godzinie pierwszej, ja już wyszłam z integracji. Jestem teraz w Rivierze, w takim dość specyficznym miejscu, gdzie są obrazy powieszone i takie przejście na parking, ale to jest dużo mniej ludzi, dlatego też chwilę tutaj usiedliśmy. Muszę powiedzieć, że prowadzenie rozmów kwalifikacyjnych jako pracodawca to jest naprawdę ciekawe doświadczenie. Miałam dzisiaj 3 kandydatów i muszę powiedzieć, że mam niezły dylemat, kogo wybrać i czy ogólnie kogoś wybrać, bo tak jak mówię, ja mam dość specyficzne potrzeby, jeżeli chodzi o firmę i potrzebuję specyficznych kompetencji, ale zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Stażyści jeszcze, znaczy osoby, które ubiegają się o stanowisko stażysty, dostaną zadanie jeszcze do zrobienia, więc zobaczymy, jak sobie z nim poradzą, a jak nie, to po prostu będę dalej szukać. Więc jak widzicie, dobór pracowników to jest naprawdę czasami ciężka rzecz i znaleźć kogoś, kto będzie ogarniał firmę, wiecie, wejdzie w to środowisko, będzie chciał jakby współpracować, będzie chciał ją rozwijać, pomagać w rozwijaniu tej firmy. Jeszcze który będzie też komunikatywny, to jest czasami ciężkie zadanie, bo to też trzeba, wiecie, spasować się charakterami, żeby dobrze ze sobą współpracować. Akurat zadanie chyba nam się w miarę udało, więc jest okej. No, dlatego teraz idziemy na kawę, jeszcze przeanalizujemy osoby. Też mamy troszeczkę spraw firmowych do ogarnięcia. I wtedy myślę, że będę wracać do domu, bo w domu też mam masę rzeczy. Tak, to jest zawleczka do Zaślepki. <laughs> Tak, była taką ciekawą rzecz, Osmopotek, nieważne. I widzicie, ja się bardzo łatwo rozpraszam, ale teraz oczywiście jest piękna pogoda, ale ja na rozmowie kwalifikacyjnej musiałam wyglądać jak zmokła kura, nie? To jest po prostu to szczęście. Oczywiście cały dzień nagrywam dla Was vloga, więc będę Wam na bieżąco wszystko pokazywać. Czas na małą przerwę. Dzisiaj próbujemy nowego frappuccino marshmallow kupione na lotnisku, a ja jeszcze muszę zjeść lunch, więc wzięłam sobie jogurt. Dzisiaj zdrowo. Wiem, że ta kawa jest bardzo słodzona, ale ja od, nie wiem, 2 tygodni nie jadłam nic z cukrem, a dzisiaj jest poniedziałek, ciężki dzień, potrzebuję trochę dawki cukru, bo padnę na śmierć. Ale staram się trzymać diety i widzę już efekty, więc jestem zadowolona. Teraz mamy małą taką, jakby to powiedzieć, takie spotkanie. Będziemy się bić z myślami, analizować sytuację przyszłych stażystów oraz też musimy ogarnąć, bo przyszło dużo maili. Oczywiście jak nas nie ma przy komputerach, to dosyć dużo maili, dużo różnych propozycji, współpracy, różnych tam takich rzeczy, które trzeba ogarnąć, więc odezwę się do Was pewnie później. Jak widzicie, dotarłam już do domu, jest teraz około godziny 18. Ja wróciłam jakiś kwadrans temu, może 20 minut, ale musiałam się wysuszyć i ogarnąć twarz, bo w Gdyni pogoda się ogarnęła, po tamtej ulewie już było wszystko ok, ale wiecie co? Później jak dojechałam do Redy, już właśnie wracałam, to jak wysiadłam z autobusu, była zlewa. Musiałam się chwilkę schować, zaczekać. Jak wróciłam, to byłam cała mokra, musiałam suszyć włosy, wiecie, ogarnąć twarz. I też, żeby się nie świecić, ale też poprawić, bo mam dzisiaj podkład na twarzy, żeby też nie było jakichś zacieków. Same wiecie, dziewczyny, o co chodzi. I ja naprawdę się cieszę, bo dzisiaj miałam ambitny plan, żeby się pomalować, ale cieszę się, że tego nie zrobiłam, bo w Gdyni była taka ulewa. Widzieliście przecież moje włosy, że po prostu by mi cały ten makijaż spłynął i by miała czarne podkówki i potem weź się tu człowieku w terenie ogarnij. To nie było sensu. Ale też była trochę lipa, bo właśnie miałam schowaną kurtkę teraz już. A, bo wy nawet nie widzieliście, wyszłam z domu specjalnie, wzięłam kurtkę, wzięłam kaptur, bo już w Redzie padało. I co z tego, jak później była ładna pogoda w Gdyni, schowałam kurtkę do plecaka i nie miałam już jej później jak wyjąć, jak wysiadałam w Redzie, ale nieistotne. Mam zrobioną gorącą herbatę i teraz właśnie się do Was odzywam i za chwilkę będę pić coś ciepłego, żeby się nie pochorować. Raczej tu mi nic nie grozi, bo wiecie, to jest letni deszczyk, ale zawsze lepiej wypić coś ciepłego. Za chwilkę też będę jadła obiad, kolację i też usiądę do pracy. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać, bo widzę, że pod ostatnim summer vlogiem pojawiły się informacje, że, raczej komentarze wasze, że mam kupić mikrofon zewnętrzny. I ja mam mikrofon i nawet mam mikrofon Rode, ale wiecie co? Z tym mikrofonem jest taki problem, że ja nie zawsze mam możliwość i już Wam tłumaczę. Jeżeli chodzi o filmy stacjonarne, to jak najbardziej staram się, żeby ten dźwięk był w miarę dobry, żeby właśnie jakoś to w miarę funkcjonowało. Natomiast jeżeli chodzi o vlogi, vlogi mają być spontaniczne, wiecie, mają być nagrywane tam, gdzie akurat się znajdę i nie zawsze te pomieszczenia będą wygłuszone, nie zawsze te pomieszczenia będą dobre, czasami będzie się zdarzać echo.
I wiecie, jak ja mam czasami, nie wiem, 3-4 minuty, żeby do Was się odezwać, bo gdzieś tam idę ze spotkania na spotkanie, czy coś robię, to zanim ja bym podłączyła mikrofon, ten mikrofon trzeba podłączyć do telefonu, włączyć nagrywanie, to zajmuje około 10 minut, słuchajcie, żeby to wszystko ogarnąć. Później, żeby włączyć kamerę, żeby zsynchronizować dźwięk, bo muszę po prostu dać sobie hasło klucz, żeby potem było prościej w montażu. I ja czasami po prostu nie mam fizycznie możliwości, żeby tego zrobić, bo to jest troszeczkę, troszeczkę dużo roboty, chociaż coraz bardziej się zastanawiam, żeby częściej korzystać jednak z tego mikrofonu. Ale na przykład dzisiaj kompletnie o nim zapomniałam, wiecie, śpieszyłam się, wzięłam kalendarz, wzięłam notatki, wzięłam kurtkę, wiecie, torebkę, pieczątkę, i okazało się, że bardzo dobrze, że miałam sobą firmową pieczątkę. Zawsze mam pieczątkę, bo tam musiałam podpisać dokumenty, że spotkania rekrutacyjne się odbyły i tak dalej. I po prostu mi wyleciało z głowy, żeby wziąć mikrofon, tak po ludzku najzwyczajniej. Ale okej, w ogóle dzisiaj miałam dwa aparaty ze sobą, bo w sumie myślałam, że jeden dam Adamowi do jutra, ale okazało się, że nie, że to, co mieliśmy zrobić dzisiaj, jest przełożone na jutro. Skomplikowane, wiecie, czasami różne plany się niestety komplikują. Jutro też jadę do Gdyni, ale jutro już nie będę nagrywać dla Was vloga, bo nie widzę w tym sensu. Tym bardziej, że my jutro będziemy nagrywać tylko Down the Road i siedzieć, wiecie, w sprawach filmowych. Ale postaram się, żeby właśnie było dużo, dużo, dużo vlogów właśnie w ciągu lata. I muszę też gdzieś pojechać nad morze, muszę Wam troszeczkę tylko morze pokazać, żebyście się też poczuli trochę, wiecie, w klimaciku. Ale w ten weekend powiem Wam szczerze, że nie czułam się najlepiej, miałam dużo pracy. Teraz mam właśnie przed sobą ciężki tydzień i jakoś nie mam ani okazji, ani ochoty, żeby gdziekolwiek się ruszać. Dobra, ja się ogarniam tutaj w domu, muszę podpowiadać na maile i wiecie, i kilka tam fajnych ofert współpracy weszło, więc trzeba w ogóle do tego jakoś tak, wiecie, podejść profesjonalnie i na pewno się będę do was odzywać w końcu to daily vlog. I dzisiaj kalendarz bardzo się przydał, chociaż trochę szkoda, że nie ma twardej okładki, bo już się lekko okładka, wiecie, tak trochę pogięła, ale może sobie zakleję, wiecie, brystolem od dołu, żeby było po prostu stabilniejsza. Ale miejsce do notowania dzisiaj się przydawało, bo trzeba usiąść teraz nad tymi notatkami i jeszcze wszystko raz przemyśleć. Dobra, uciekam. Oczywiście chyba nie muszę Wam mówić, że trafiłam na idealną pogodę i wróciłam do Rydy, bo padało przez około 20 minut, a później już przestało, jak wróciłam do domu, a teraz jest bezchmurne niebo. Jest około godziny 21, ale wiecie co? Pomimo tego, że jest niby jasno na dworze, tutaj w pokoju było ciemno, więc poprosiłam o zasłonięcie już rolet, wiecie, zapalenie światła, a przy okazji włączyłam tą lampę dodatkową, bo tutaj w tym pokoju jest jakiś problem z oświetleniem wieczornym. Jak u mnie w pokoju nie ma problemu, żebym właśnie wieczorem nagrywała, tak tutaj bez lampy jest troszeczkę ciężko. A jest, nie wiem czy mówiłam, około godziny 21. Ja ogarnęłam najważniejsze sprawy bieżące. Dziś ogólnie miałam taką dziwną sytuację z kurierem InPostu, bo wysyłam dla Was paczki właśnie z rozdania, bo na Instagramie również było rozdanie z kubkami.
I wiecie co? Kurier nie przyjechał. Pomimo tego, że zostało złożone zlecenie na odbiór paczek, to kurier dzisiaj się nie stawił i trzeba było całą sprawę wyjaśniać i dopiero niedawno się wyjaśniła, że nie wiem dlaczego, ale podjazd kuriera został przeniesiony na jutro. Troszeczkę mi to nie leży, bo zależało mi na tym, żeby po prostu jak najszybciej wysłać te nagrody w rozdaniu, ale no cóż, niech będzie, niech już będzie i grunt, żeby te paczki po prostu dotarły. I jeżeli chodzi o moje paznokcie, bo wiecie co, strasznie dziwnie się czuję. Po pierwsze, po kwarantannie miałam tylko raz tak naprawdę zrobione paznokcie, a tak wypadłam z tego rytmu i musiałam je ściągnąć. Mam, tak jak wam mówiłam, tą frezarkę taką małą kupioną i teraz ogólnie jest problem, bo na przykład zobaczcie, ja w tym tygodniu mam bardzo zabity tydzień, poczekajcie, bo mi kamerka uciekła. Mam bardzo nabity tydzień i nie mam jak się umówić właśnie do manikirzystki, bo jak wracam koło 5, 6, to zazwyczaj już te terminy są pozajmowane, a niektóre już manikirzystki mają zamknięte. Nawet moja koleżanka ma problem, żeby gdzieś mnie tam zmieścić i nie wiem, czy mi się uda pójść w tym tygodniu na paznokcie, czy pójdę do mojej koleżanki, bo teoretycznie jestem umówiona już na termin, ale teraz się dowiedziałam, że mi wyskoczyło spotkanie i nie wiem, co z tym zrobić, więc będę musiała to jakoś ogarnąć. I może w przyszłym tygodniu uda mi się jakoś z koleżanką, żeby właśnie, nie wiem, albo ja podjadę do niej, albo ona podjedzie do mnie. Nie wiem, powiem wam, że troszeczkę mnie to stresuje. Co prawda tutaj jeszcze tego ostatniego nie zdążyłam, ale spiłowałam sobie i będę nakładać po prostu przez te dni odżywkę, żeby nie wygląda to jeszcze troszkę najgorzej, bo nie chcę ich piłować, wiecie, tak do końca, bo ja nie potrafię nadać takiego ładnego kształtu, tylko ja tylko skróciłam i teraz czekam, ale oczywiście nie udało mi się dostać. A tak bardzo no dzisiaj by się przydało, żebym miała zrobione paznokcie, ale jak widzicie, nie wszystko się udaje od razu. Dajcie znać, bo u mnie, powiem wam, jestem w ogóle ciekawa, jak to u was wygląda. U nas po kwarantannie bardzo trudno jest się umówić, czy do fryzjera, czy właśnie na paznokcie. Co prawda są miejsca, gdzie nie ma problemu. Wiecie, jak na przykład jeżeli chodzi o męskie strzyżenie, czy o takie, wiecie, strzyżenie damskie tylko bez malowania. Czasami na malowanie gdzieś tam w mniejszym zakładzie też się człowiek nie ma problemu, żeby się zapisać, ale na przykład ja planowałam dość dużą metamorfozę, jeżeli chodzi o włosy i nadal czekam i nie wiem, czy uda mi się w ogóle zrobić tą metamorfozę, bo miejsca są pozajmowane, więc no, to taka ciekawostka. Ja tak jak wam mówiłam, ogarnęłam już maile, ogarnęłam sprawy prywatne, firmowe, więc teraz czas chociaż na chwilę relaksu i usiądę i teraz sobie pogram godzinkę w The Last of Us. Jestem gdzieś mniej więcej w połowie gry i wtedy The Last of Us Part 2, tak, bo ja mam tą drugą część. Pierwszą też mam, ale kupiłam w dniu premiery właśnie tą drugą, bo byłam bardzo ciekawa fabuły. Powiem wam, że mam mieszane uczucia co do niej. Gra jest fenomenalna, ale jedna rzecz mi się strasznie nie podoba i ci, którzy grali, to już pewnie wiedzą, albo ci, którzy oglądają gameplay, ale proszę mi tutaj nie pisać spoilerów, bo może ktoś będzie za jakiś czas grał, więc nie mówcie, co tam się takiego wydarzyło. I teraz sobie chwilę pogram, no i około 10 będę montować tego vloga, jeszcze poogarniam sprawy na jutro i idę spać, bo jutro wstaję o 6, bo jadę znowu do Gdyni. Widzicie, tak mniej więcej <laughs> ostatnio wygląda mój czas, chociaż nie, dobra, nie tak do końca, bo to, że w poniedziałki jadę do Gdyni, to jest akurat bardzo wyjątkowe w tej chwili, bo zazwyczaj są to inne dni tygodnia. Zazwyczaj właśnie poniedziałki są takie przy komputerze w domu, bo jest bardzo dużo spraw do ogarnięcia po weekendzie i po prostu trzeba pracować, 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 pracować. I też trzeba dużo rzeczy gdzieś tam załatwić na mieście, wiecie, zrobić jakieś zakupy. Jest mi to po prostu wygodniej zrobić z domu. Ale jakoś, widzicie, teraz miałam tę rozmowę kwalifikacyjnej i ten cały plan tygodnia został zburzony, a jeszcze dodatkowo mam plany na czwartek też, żeby pojechać do Gdyni, więc tak, to jest ciężki, ciężki tydzień. Ale mam nadzieję, że chociaż będzie owocował w fajne filmy. Stoicie trochę krzywo, mam nadzieję, że Wam to jakoś wybitnie nie przeszkadza, ale jest koło północy i udało mi się zmontować większość tego vloga, więc myślę, że jest to naprawdę pozytywna wiadomość. Teraz tylko się z Wami pożegnam, podsumuję ten dzień i dorzucę ten klip. W efekcie jutro będziecie mieli świeżutki film. Myślę, że te summer vlogi są naprawdę fajnym pomysłem i nawet jeżeli, wiecie, ukazują się dwa w tygodniu, to myślę, że też Wam pokazują, że ja nawet w lecie pracuję. I tutaj też nie chcę tworzyć, wiecie, jakiegoś idealistycznego spojrzenia na moją firmę. Myślę, że o tym jeszcze się pojawi jakiś film, ale ja się cieszę z tego, co mam. Mam małą firmę, która w miarę prosperuje, która może się utrzymać i pomimo tego, że nie jest to jakieś wielkie przedsiębiorstwo, nie zarabiamy tutaj milionów, to ja się z tego powodu naprawdę bardzo cieszę, bo jest to spełnienie jednego z moich marzeń i to, że mogę dawać komuś pracę, to, że mogę właśnie przeszkalać stażystów, to uwierzcie mi, dla mnie to jest bardzo, bardzo satysfakcjonujące. I nawet jak mam malutki sklepik, gdzie i tak zamówień jest dużo więcej niż przypuszczałam, chociaż nie jest ich nie wiadomo jaka ilość, to bardzo mnie to cieszy i myślę, że właśnie najważniejsze jest to, żeby cieszyć się z takich drobnych rzeczy, z drobnych sukcesów, z tego, że robimy to, co kochamy i nie zawsze wszystko musi być wielkie, nie zawsze wszystko, wiecie, musi być takie no, na 100%. Czasami trzeba się nauczyć, czasami trzeba przejść długą drogę. Ja przez te półtorej roku już prawie prowadzenia firmy nauczyłam się bardzo dużo i cały czas się uczę. I to jest niesamowita przygoda i cieszę się, że się na nią zdecydowałam. Ale kurczę, coś mi się dzisiaj patetycznie jakoś tak zrobiło. Nieważne.
Ja od teraz już po prostu kończę i idę odpocząć, bo mam około 6 godzin snu przed sobą, więc myślę, że jest to odpowiednia ilość. W międzyczasie też jak montowałam, troszeczkę sobie nadrabiałam, bo w tej chwili prowadzę kalendarz do spraw firmowych i prowadzę bujo do spraw prywatnych. I też bo ja mogę się tak troszeczkę bardziej wyżyć artystycznie, jeżeli mam chwilkę. Zazwyczaj jest to w weekendy, ale teraz właśnie eksperymentuję z taką formą jak Productivity Level, coś takiego. To jest oznaczanie takimi małymi doodlami, co zrobiliśmy w ciągu dnia i tam macie takie levele, czyli level pierwszy, level drugi, level trzeci i dzięki temu możecie sprawdzić, co robiliście danego dnia. Dzięki, wiecie, takim małym obrazkom i widzicie to od razu. Oraz też możecie sprawdzać, czy macie zaplanowany na przykład czas na odpoczynek, czy w ciągu przez ostatnich 2 tygodni robiliście bardzo, bardzo dużo i czas teraz odpocząć. Myślę, że to jest właśnie bardzo, bardzo fajne, żeby tak ikonograficznie to przedstawiać, bo jak macie, wiecie, przerzucać całą listę waszych zadań, tym bardziej, że w Bujo macie nie tylko zadania, wpisujecie również spotkania, wpisujecie również, nie wiem, notatki, myśli, różne takie inne rzeczy, to myślę, że właśnie jak mamy taki piktogram, co robiliśmy, czyli na przykład, nie wiem, nagrywałam, montowałam, robiłam zakupy, cokolwiek, to potem widzimy, jak ten dzień wyglądał tak w dość dużym skrócie i to podobno pomaga podnieść produktywność. Jestem ciekawa, na przykład sobie teraz eksperymentuję. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć tego vloga. Chciałabym w tym miejscu podziękować bardzo serdecznie moim patronom oraz osobom wspierającym mnie tutaj na YouTubie. Dziękuję Wam, że we mnie wierzycie i chcecie, żebym się rozwijała. A jeżeli Wy chcecie dołączyć do tego grona, to zapraszam tutaj przycisk wesprzyj. O, subskrybuj też zapraszam, ale do przycisku wesprzyj zaraz pod filmem. A chyba drugi link w opisie to jest mój Patronite. I tam też Was zapraszam. Na YouTube macie mniejsze progi, na Patronite macie większe progi, a za to macie większe nagrody, więc tutaj myślę, że warto przejrzeć jeden i drugi link i sobie porównać, co bardziej Wam się opłaca. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!